Z tej strony Kuszma Piotr, prowadzący FreakFights TV, a ze mną jest
Ernest Szczodrowski. A nie tak jak było na przedstawieniu, była pomyłka, więc Ernest Szczodrowski.
Szczodrowski. Zapamiętajmy to proszę, bo jak widać chłopak potrafił wykrzyczeć swoją opinię i pokazać pazur.
Znaczy ja jestem zwolennikiem kulturalnych rozmów i uważam, że dałem się sprowokować trochę jak pięcioletnie dziecko. No ale na następnych konferencjach na pewno pokażę klasę.
Znaczy, tak jak ci powiedziałem, za kamerami, jak praktycznie przy toalecie się spotkaliśmy, to było fajne. To jest coś, co człowiek chce oglądać i dla mnie to było wręcz takie ekscytujące, że aż chciało się podejść do ciebie, z tobą porozmawiać, że o to chodzi, o to chodzi. I teraz mam pytanie. Czemu mówisz, że daje się sprowokować niby jak dziecko? Czemu się boisz tej takiej wewnętrznej agresji?
Bo ja wiem, że wszyscy są zwolennikami dymów i ogólnie, ale no ja wolę być osobą opanowaną, bardziej taką stonowaną, grzeczną i w ogóle. I wolę pokazać ten ogień w klatce niż na tych konferencjach. Myślę, że na pewno umiejętnościami zaskoczę. No a nie chcę robić po prostu cyrku.
No dobra, no mówisz, że zaskoczysz, ale zaskoczysz gdzie? W stójce czy w parterze?
No, patrząc po gabarytach mojego przeciwnika, który jest dużo wyższy, no to można się domyślić, ale tak oficjalnie na pewno o tym nie powiem.
Dobrze, rozumiem. To jeszcze tak, bo mówisz, że chcesz być osobą stonowaną, tak? Wiesz, jak wejdziesz do ringu, to te stonowanie, uwierz mi, poleci. Czy nie lepiej byłoby właśnie dawać ten cały czas ten upust tych negatywnych emocji, niż próbować zakryć się tą maską tej spokojnej osoby?
Znaczy się, ja na co dzień jestem bardzo spokojną osobą i to nie jest żadna moja maska, tylko tak funkcjonuję w realnym świecie. Wolę odpalić się w oktagonie i naprawdę dać tam mega duży ogień, no niż tutaj. Fajnie jest show i w ogóle, ale uważam, że show zostawię naprawdę mocne w klatce.
No dobra, ale patrz, skoro mówisz, że jesteś opanowaną osobą, to skąd wziął się pomysł na to, żeby zawalczyć właśnie na tej gali?
Bo gdzieś tam zawsze interesowały mnie sztuki walki i ze względu na swoją orientację i wcześniejszy, że tak powiem, czas, w którym to nie było tak bardzo tolerowane, gdzie uważam teraz jest naprawdę duży progres, po prostu ze strachu. Bałem się tego takiego, wiecie, zostawienia, takiego Wyśmiania i że to nie jest sport dla osób takich jak my wszyscy. A okazuje się, że faktycznie gdzieś tam nawet osoby homoseksualne mają naprawdę ten ogień.
No, ja jestem takiej opinii, że jeżeli ktoś chce iść się pokazać gdzieś, to niech walczy śmiało, bo jak to tak mówi pewna bliska mi osoba, każdy ma prawo do orgazmu, tak? Niezależne, czy to jest osoba, czy jest się gejem, czy jest się lesbijką, czy kimkolwiek. A teraz mam takie ostatnie pytanie. Bo tutaj usłyszałem, że Stifler porównał cię, że jesteś podobny do PZ. Czy słuchasz tego rapera, czy nie?
Tak, PZ na mojej playliście jest od dziecka i pozdrawiam, jak to kiedyś zobaczy, może, więc no PZ jest
To jaki ulubiony numerek?
Magenda.
No dobra, okej, to bardzo w takim razie dziękuję. Mam nadzieję, że spotkamy się na drugiej konferencji.
To na pewno, dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo.
Cześć.